Witajcie, moi drodzy. Wyruszamy do kolejnego ciekawego europejskiego kraju, który kojarzymy przede wszystkim z serami, wiatrakami, tulipanami, rowerami i chodakami. Sprawdźmy, jakie atrakcje turystyczne skrywa przed nami Holandia. Holandia, oficjalnie Królestwo Niderlandów, to państwo położone w zachodniej Europie i południowej części Ameryki Północnej na Karaibach. Jest członkiem Unii Europejskiej, O N Z i NATO. Około jednej czwartej terytorium Holandii leży poniżej poziomu morza, na terenie depresji. Państwo ma dwie stolice. Amsterdam to stolica konstytucyjna oraz Haga, stolica administracyjna. Holandia należy do strefy Schengen, a jej walutą jest euro. Miejsce pierwsze. Amsterdam. To stolica konstytucyjna Holandii. Natomiast większość instytucji rządowych oraz przedstawicielstw obcych państw znajduje się w Hadze. Z powodu licznych kanałów miasto często nazywane jest Wenecją Północy. Częściowo położone jest poniżej poziomu morza. Amsterdam jest największym miastem Holandii, dużym ośrodkiem przemysłowym, drugim po Rotterdamie portem handlowym Holandii, połączonym kanałami z Morzem Północnym i Renem. Amsterdam znany jest ze swojej otwartości, kulturalnej różnorodności i bogatej historii, a także oferuje szeroką gamę atrakcji, co czyni go bardzo popularnym kierunkiem turystycznym. Miejsce drugie. Zaanse Schans. To skansen, w którym znajduje się kolekcja starych wiatraków i domów w miejscowości Zaandam. Jest to jedna z najbardziej popularnych atrakcji turystycznych w Holandii.
Wiatraki nad rzeką Zaan zaczęto budować około roku tysiąc sześćsetnego. Początkowo służyły do osuszania terenu. Później zaczęto je budować również do celów produkcyjnych. Przerabiały między innymi pszenicę, jęczmień, owies, ryż, papier i wiele innych surowców. Po roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym maszyny parowe zaczęły wypierać wiatraki i większość z nich w krótkim czasie została zlikwidowana. Dziś prawie z tysiąca wiatraków pozostało tylko trzynaście. Miejsce trzecie. Utrecht. To miasto w środkowej Holandii, położone nad kanałem Amsterdam-Ren. Utrecht jest jednym z najstarszych i najpiękniejszych miast w Holandii. W miejscowości znajduje się duża ilość zabytkowych budynków pochodzących z czasów wczesnego średniowiecza. Utrecht powstał w czasach rzymskich, w pierwszym wieku naszej ery, kiedy zbudowano tutaj fort w pobliżu brzegu rzeki Ren. Miejsce czwarte. Haga. Jest siedzibą holenderskiego rządu, parlamentu i rodziny królewskiej. Większość ministerstw i ambasad ma tutaj swoje siedziby. Haga nazywana jest stolicą administracyjną Holandii, choć stolicą konstytucyjną kraju jest Amsterdam. Miasto może pochwalić się wieloma wartymi uwagi atrakcjami oraz muzeami, a bliskość morza daje szansę na krótki wypad na plażę.
Miejsce piąte. Delft. To miasto w zachodniej Holandii nad rzeką Schie, na południe od Hagi. Od końca szesnastego wieku jeden z głównych europejskich ośrodków produkcji fajansu, a później porcelany. Delft to niezwykle urocze miasteczko, zaliczające się do największych pereł Holandii. Pełne uroku, klimatyczne uliczki, malownicze kanały, sklepy i restauracje działające w pięknych zabytkowych budynkach to największe atuty tej miejscowości. Historyczna część miasta znajduje się na niewielkim obszarze i zwiedza się ją wyłącznie pieszo. Miejsce szóste. Marken to do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku wyspa, która obecnie połączona jest krótkim odcinkiem tamy z lądem. Na wyspie jest jedna wieś, Marken. Miejscowość za sprawą niesamowitych drewnianych domków przypomina skansen. Nic więc dziwnego, że obszar ten jest bardzo popularny turystycznie. Miejsce siódme. Volendam. To jedno z najpiękniejszych miasteczek rybackich w Holandii. Zachwyca niesamowicie urokliwą zabudową wzdłuż nabrzeża oraz pięknymi drewnianymi fasadami budynków. Gdy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zatoka Zuiderzee została oddzielona tamą od morza, miejscowość zmieniła swój charakter i z rybackiego miasteczka stała się znanym ośrodkiem turystycznym.
Miejsce ósme. Kinderdijk to grupa dziewiętnastu zabytkowych wiatraków, w większości zbudowanych w latach tysiąc siedemset trzydzieści osiem do tysiąc siedemset czterdzieści. Jest to największe skupisko zabytkowych wiatraków w całej Holandii i jedna z najbardziej znanych atrakcji turystycznych kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z całą grupą wraz z tamami, śluzami, zbiornikami, pompami i budynkami administracyjnymi została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miejsce dziewiąte. Keukenhof to ogród i jedna z największych wiosennych atrakcji Holandii. Co roku odwiedzana przez setki tysięcy turystów z całego świata. Ogród położony pomiędzy Amsterdamem i Hagą w miejscowości Lisse i rozciąga się na obszarze trzydziestu dwóch hektarów. Wiosną rozkwita ponad siedmioma milionami kwiatów cebulowych, tulipanów, hiacyntów, krokusów, narcyzów. Keukenhof jest największym ogrodem z kwitnącymi roślinami cebulowymi na świecie, które są tu wysadzane ręcznie. Miejsce dziesiąte. Gouda. To miasto położone w zachodniej części Holandii, znane na całym świecie dzięki produkowanemu tu serowi. Gouda to także urocze miasto z piękną starówką otoczoną pierścieniem kanałów i starym nabrzeżem portowym. O dawnej potędze świadczą liczne wspaniałe budowle.
Dzięki, moi drodzy, za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami i zapraszam do oglądania moich kolejnych produkcji. Trzymajcie się. Hej!